Hilux to pick-up, który nie ma sobie równych. Teraz oprócz wersji Niezwyciężony Toyota przedstawiła dwie kolejne odmiany: Hunter, która jest dedykowana leśnikom i myśliwym, oraz Arctic Truck osadzoną na siedemnastocalowych kołach. Arctic Truck jest samochodem z bogatą historią, bo zdobył biegun południowy z ekspedycją naukową, był bohaterem wyprawy na kanadyjską Arktykę z ekipą Top Gear, a także specjalnie wyposażony wjechał na słynny wulkan na Islandii, którego wybuch w dwa tysiące dziesiątym roku sparaliżował ruch lotniczy na wiele tygodni. Potężne koła z oponami o zwiększonej szerokości dodatkowo poprawiają świetne właściwości terenowe tego auta. Arctic Truck może posiadać jeden z dwóch turbodiesli o pojemności dwóch i pół albo trzech litrów i mocach od czterdziestu czterech do dwustu jeden koni, także w wersjach Power Boost. Zresztą zobaczcie sami, co potrafią terenowe Hiluxy w różnych odmianach w bardzo trudnych warunkach terenowych. Hilux Hunter dzięki dodatkowemu wyposażeniu jest autem, które dotrze niemal wszędzie. Posiada między innymi dwie wyciągarki, specjalną zabudowę przestrzeni terenowej, rurę wlotu powietrza umieszczoną na wysokości aż stu siedemdziesięciu centymetrów. Ponadto na dachu umieszczono specjalną galeryjkę, między innymi z zestawem lamp diodowych. Edycja specjalna Hiluxa symbolizuje to, z czego Hilux słynie od lat: niezniszczalność, jakość i najwyższą trwałość w dynamicznym i atrakcyjnym nadwoziu. Dzięki nowemu niebieskiemu kolorowi i serii dodatków do nadwozia i wnętrza nie sposób nie zauważyć tego samochodu na ulicy. Dotychczas dwa jedyne egzemplarze Hiluxa niezwyciężonego w Polsce były w posiadaniu Adama Małysza i Rafała Martona. Toyota Hilux jest najbardziej popularnym pick-upem na świecie. Model od czterdziestu siedmiu lat symbolizuje jakość, niezawodność, najwyższą wytrzymałość. Do dziś z jego usług korzystają kierowcy w ponad stu trzydziestu pięciu krajach świata, sprawdzając go w najtrudniejszych warunkach. Codziennie Toyoty Hilux są poddawane ciężkim próbom we wszystkich strefach klimatycznych, od arktycznych wypraw na bieguny czy Alaskę, po skaliste rejony Australii czy piaszczyste wydmy Sahary.